Na wysypisku odpadów w podnyskich Domaszkowicach otwarto instalację kogeneracji i odgazowania składowiska, instalując urządzenia, jakich nie ma jeszcze w Polsce. Chodzi o to, aby gaz z wysypiska zamiast ulatywać do atmosfery, był przekształcany w energię elektryczną. Przypomnijmy, realizując wytyczne planu gospodarki odpadami dla województwa opolskiego, gmina Nysa wraz z przedsiębiorstwem gospodarki komunalnej EKOM podjęła zadanie budowy Regionalnego Centrum Gospodarki Odpadami Nysa w Domaszkowicach. Aktualnie dobiega końca budowa instalacji kogeneracji.
Jest to instalacja energetycznego wykorzystania gazu składowiskowego.
Instalacja do kogeneracji jest to instalacja, która gaz wysypiskowy przetwarza na prąd i ciepło.
A to może oznaczać tylko jedno, że będzie na pewno taniej i bardziej ekologicznie, bo budowa instalacji do kogeneracji pozwoli zapobiegać niekontrolowanej migracji gazu składowiskowego, który stwarza zagrożenie wybuchem, a także przyczynia się do uwalniania odorów, co wpływa na powstawanie efektu cieplarnianego.
Do tej pory ten gaz ulatniał się bezproduktywnie do atmosfery, nawet nie powiedziałbym bezproduktywnie, ale zanieczyszczał atmosferę i powodował różne odory. W tej chwili jest ten gaz ujmowany w instalację zbiorczą.
W wyniku spalania pracy agregatu powstaje energia elektryczna i odpadowe ciepło, które w wymiennikach jest zamieniane na ciepłą wodę, tak mówiąc prozaicznie.
Jest to wielka pomoc dla mniejszych wysypisk, aby utylizować gaz szkodliwy, który niestety w wielu przypadkach ulatnia się do naszej atmosfery.
Proces przekształcania gazów w pożyteczną energię wbrew pozorom wcale nie jest bardzo skomplikowany.
Gaz pozyskiwany jest z wysypiska, który jest tłoczony do naszej stacji, podawany na agregat. I w tym momencie się zaczyna ta magiczna chwila, czy tworzenie energii cieplnej i energii elektrycznej.
To jest po prostu, mówiąc krótko, spalanie w odpowiedniej silnej komorze tego gazu, które następnie za pomocą odpowiedniego silnika wytwarza prąd elektryczny.
Energia będzie wykorzystywana na potrzeby RCGO, co spowoduje duże oszczędności.
Zarówno prąd, jak i ciepło są wykorzystywane na potrzeby naszej regionalnej instalacji gospodarowania odpadami w Domaszkowicach.
Przy obecnym zużyciu energii w regionalnym centrum powinna nam zabezpieczyć około 1/4 naszej energii.
Urządzenie nie jest duże, ale spełnia wszystkie stawiane mu wymogi.
Urządzenie jest niewielkie, ale nasze złoża gazu też są niewielkie, więc zapewnia nam to nieprzerwaną pracę.
W przyszłości, jeżeli ten strumień miałby się zwiększyć, to pewnie będzie rozbudowany o kolejny. Jednak na dzień dzisiejszy to jest za daleko idące stwierdzenie. Myślę, że w najbliższym czasie nie będziemy planować rozbudowania.
Nyski agregat jest ponadto pierwszy w Polsce.
Pojawił się przetarg pierwszy w Polsce, udało nam się wygrać. Dzięki temu przetargowi udało się również zawiązać współpracę na wyłączność z firmą szwedzką.
Jeżeli chodzi o zastosowanie silnika, to jest silnik Stirlinga produkcji szwedzkiej i jest na razie pierwszym tego typu silnikiem sprowadzonym do Polski. I na tym polega jego innowacyjność, że jest pierwszym. No trochę inna technologia. W procesie wykorzystujemy propan-butan, wykorzystujemy hel.
Do tej pory gmina zainwestowała w RCGO 38 milionów, w tym prawie 15 z Unii Europejskiej. Także ten etap był współfinansowany ze środków unijnych.
Koszt przedsięwzięcia około 700 tysięcy złotych. Oczywiście jest to projekt unijny. Część pieniędzy uzyskaliśmy z dotacji.
Z Regionalnego Centrum Gospodarki Odpadami korzysta obecnie 19 gmin, również z okolic Wrocławia.